Jeżeli twój partner ma się dla ciebie starać i o ciebie dbać, to najpierw musi poczuć, że jest w twoim odbiorze i w twoich oczach rycerzem i twoim bohaterem. Więc jak możesz to zrobić? Jak możesz mu stworzyć takie przekonanie i taką przestrzeń, w której on rzeczywiście poczuje się bohaterem i twoim rycerzem, dzięki czemu będzie czuł się zobowiązany do działania i z radością, z wewnętrznej potrzeby będzie o ciebie dbał. Moje drogie, to jest dosyć proste. Mężczyźni w obsłudze są <clears throat> naprawdę prości. I w obsłudze, i w zrozumieniu. Oni są naprawdę prości. Efekt poprzedza przyczynę. To znaczy, żeby on się zaczął dla ciebie starać, to on najpierw musi poczuć, że ty już oceniasz go jako mężczyznę, który się stara. Jeżeli on ma na przykład sprzątać po sobie brudne skarpetki, odnosić do kosza na pranie, a nie zostawiać przy łóżku, jak się kładzie spać, to najpierw trzeba go, jak to powiedzieć, trzeba wpoić mu takie przekonanie, że on już jest mężczyzną, który sprząta po sobie te skarpetki, okazać mu za to wdzięczność i on te skarpetki dopiero wtedy zacznie po sobie sprzątać. Więc jak możesz wyrobić w mężczyźnie takie poczucie, że jest twoim bohaterem? Bardzo prosto. Możesz, jeżeli jesteś nastolatką, bo jeżeli jesteś starsza, tak jak ja, to raczej ci tego nie polecam, ale metoda dla młodszych kobiet. Zachwycaj się nim jak nastolatka w Brazylianie. Serio. Wzdychaj, maślane oczy, i tak dalej. Jaki ty jesteś cudowny, jak ja się cieszę i tak dalej. Możesz wzdychać, jak nastolatka w filmie brazylijskim Zakochana. Jak jesteś starsza, no to wiesz, no to są też inne metody. Nie tylko takie wzdychanie. <clears throat> Na pewno faceta dojrzałego to <laughs> rozbawi, że dojrzała kobieta wzdycha do niego, więc na pewno go to rozbawi, przyniesie mu uśmiech na twarz, czy da mu poczucie, że jest dojrzałym, odpowiedzialnym, stabilnym mężczyzną? Może jakieś tam tak, no ale na pewno będzie dla niego przyjemne. Więc raz na jakiś czas możesz i powzdychać. Niezależnie od wieku. Co jeszcze możesz robić? Przede wszystkim zachwycaj się nim. Zachwycaj się nim. Im bardziej się nim będziesz zachwycać, im więcej razy docenisz go, pochwalisz, okażesz wdzięczność, <clears throat> tym bardziej on będzie rósł w swoich oczach. Tym lepiej on będzie czuł się sam ze sobą w twojej obecności. Tym bardziej on będzie miał przekonanie, że skoro ty go postrzegasz jako bohatera, to on pewnie tym bohaterem jest. Skoro jesteś jego partnerką i zachwycasz się nim i okazujesz wdzięczność, to znaczy, że on dla ciebie robi dobrze. A on chce robić dobrze. I jeżeli on poczuje, że on realizuje swój święty obowiązek dbania o ciebie, zanim jeszcze zacznie, pamiętaj, to on będzie chciał tego robić więcej. To on nie odpuści, on będzie czuł się zobowiązany, żeby o ciebie zadbać. Najpierw z poczucia obowiązku, poczucia takiego, tylko to nie jest taki obowiązek, jak my kobiety to postrzegamy. Dla mężczyzny takie poczucie zobowiązania wynika z faktu, że jest mężczyzną i jest dla niego bardzo silnie naturalne, wynikające z potrzeby funkcjonowania w ten sposób. Więc dla niego to nie jest żadna ujma, że on czuje zobowiązania wobec ciebie, bo dla nas kobiet zobowiązania mogą nas męczyć i wyciągać z nas energię i radość życiową, a dla mężczyzny to jest motor napędowy. Właśnie dlatego mężczyźni łączą się z kobietami, później wiecie, są takie <laughs> kabarety wolny w niewoli i tak dalej, że przestał spotykać się z kumplami, bo kobieta mu zabrania i tak dalej. Ale to jest właśnie ograniczenie wolności, na które zgadza się mężczyzna, ponieważ przy tej kobiecie czuje więcej profitów, aniżeli bez tej kobiety, nawet z tą wolnością. Jakie to profity? No właśnie poczucie tego, że ta kobieta się nim zachwyca, że przy tej kobiecie jest bohaterem, bo mężczyźni bardzo potrzebują i bardzo chcą być naszymi rycerzami. Czyli oni bardzo potrzebują, żebyśmy się właśnie nimi zachwycały i doceniały. Więc jak oprócz wzdychania, okazywania wdzięczności możesz się zachwycać? Foczka. Jakkolwiek idiotycznie dla nas kobiet to nie wygląda. Daj mu foczkę. Daj mu raz na jakiś czas foczkę. Im bardziej głodny mężczyzna poczucia tego, że jest dla ciebie kimś, tym szybciej nakarmisz jego męską potrzebę bycia ważnym, widzianym i docenionym taką foczką. Wiecie, im bardziej kryzysowa sytuacja, tym po bardziej brutalne metody sięgajcie. Także foczka, jedna z takich metod bardzo silnie działających dla mężczyzn, którzy już są w pewien sposób nakarmieni poczuciem ważności dla Was i Waszym szacunkiem. Foczka będzie przerysowana. <clears throat> Raczej go rozbawi <laughs> i będzie wiedział, że no troszeczkę przesadzasz, bo aż tyle nie zrobił, ale wiecie, jak sam wam powie, że trochę przesadzasz, się zacznie śmiać, to masz pewność i dowód na to, że kochana, dobrze wypełniłaś twoje kobiece zobowiązanie wobec niego, że już go nakarmiłaś, napełniłaś jego zbiornik szacunku. Właśnie z tym zachwytem. Jak jeszcze możesz się nim zachwycać? Słuchajcie, jest milion zdań, które możecie wypowiadać do mężczyzny. Określone konstrukcje, serio, tu nie ma za bardzo co wymyślać, bo mężczyzna jest naprawdę prosty w funkcjonowaniu. Jest kilka prostych schematów zdań, które możecie dopasowywać do przeróżnych codziennych sytuacji i możecie się nim w ten sposób zachwycać. Dla Was to jest zapamiętanie 5 zdań na krzyż. Serio, 5 konstrukcji na krzyż. I tylko zamieniacie drugą część zdania, nazywając czynność, którą wykonał. Okay? I naprawdę bardzo szybko mężczyzna karmi się Waszym podziwem. Bardzo szybko jego poczucie ważności napełnia go i jest takim turbodopalaniem do tego, żeby robić dla Was, albo jak już zaczął robić, to żeby robić jeszcze więcej. I pamiętajcie, im mniej nakarmiony mężczyzna, im mniej ważny się dla Ciebie czuje, tym sięgaj po brutalniejsze i jaskrawsze metody zachwycania się nim. Gdy Twój mężczyzna już dla Ciebie działa, czyli już wypracowałaś ten najtrudniejszy czas, przepracowałaś ten moment, kiedy jego zbiornik poczucia szacunku przy Tobie był pusty, że już coś tam jest, że on już o Ciebie w jakiś sposób dba, to wtedy możesz sięgnąć po bardziej subtelne metody, bardziej subtelne, mniej nastolatkowe, bardziej kobiece i on też to będzie odbierał, on też je będzie zauważał. To już nie musi być foczka, to już nie musi być ach, kochanie, to już nie musi być takie wzdychanie. To może być bardziej subtelne, ale podstawowe konstrukcje budowania zachwytu, takie zdania, które mężczyzna odbiera jako zachwycanie się nim i przyjmuje do siebie nie w sposób przerysowany, ale w taki sposób, że właśnie są dla niego, budujące go, wspierające dla niego. To jest naprawdę kwestia nauczenia się pewnej strategii, strategii budowania swojej wypowiedzi do mężczyzny. Jeżeli nie wiesz za bardzo, o czym mówię, jeżeli nie masz pomysłów, o czym mówię, to zapraszam Cię na spotkanie ze mną. Napisz do mnie najlepiej w wiadomości prywatnej i wyślę Ci linka na spotkanie, na którym opowiadam o tym obszarze. Jak rozmawiać z mężczyzną, żeby to do niego trafiało, jak się nim zachwycać, żeby to do niego trafiało, <laughs> żeby rzeczywiście był to dla niego zachwyt, a nie wyśmiewanie na przykład. Bo tutaj też można nieźle polec i tak przeprowadzić proces zachwycania się, że mężczyzna odbierze to jako wyśmiewanie się z niego. Także kochane, życzę Wam tego, żebyście dzisiaj zrobiły pierwszy krok albo kolejny krok i nakarmiły dodatkową porcją zachwytu Waszych partnerów, bo dzięki temu oboje będziecie mieć cudowniejszy dzień.